Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Kolejny odcinek, kolejne wasze pomysły. No dobra, w takim razie lecimy. Sosna, buu, buu, długi kij, sam nie wiem, jak to się wymawia do końca. Broń o zasięgu dwóch i pół kratki, bije siłą drewnianego miecza. Wytrzymała jak żelazna. Po przytrzymaniu prawy przycisk myszy przez pięć sekund blokujemy wszystkie ataki na siedem i pół sekundy. Całkiem kreatywnie nowy rodzaj broni, okej. Fire Bree, bło, błogosławieństwo ryby. Jest to błogosławieństwo ryby. Po użyciu otrzymujemy efekt oddychania pod wodą i szybkość dwa na siedem minut oraz dostajemy cztery dodatkowe punkty życia. Kurde, jakie wy macie pomysły, to jest coś niesamowitego. Dobra, nadar bojowy sierp. Do znalezienia i kupienia w wioskach zabiera cztery punkty zdrowia, jest dwukrotnie szybszy od żelaznego miecza. Po pokonaniu przeciwnika automatycznie ucina mu głowę, którą otrzymujemy w postaci dropów. Wiem, że już podobny sierp był, jednak no cóż, te dwie osoby mogły wpaść na bardzo podobny pomysł w jednym czasie. Dobra, sosna, bomba szlamu. Po rzucie może przykleić się do ścian lub mobów. Po wybuchu unieruchamia trafionego na pięć sekund. Daje spowolnienie trzy na trzydzieści sekund i na ziemi powstaje także maź, która znika po minucie. Fajna teksturka, gratuluję. Quaker, bomba zegarowa. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy możemy wpisać liczbę sekund, po której bomba eksploduje. Wybuch jest równy sile T N T, można przyczepić ją na ścianach i suficie. To jest bardzo fajne, taka bomba na suficie. O, okej. Bardzo fajna teksturka, teksturka, gratuluję. Zły czarownik, bomba kresu. Bomba wybucha po czterdziestu sekundach od jej podłożenia. Jej wybuch powoduje przeniesienie wszystkiego w promieniu stu bloków do kresu. Bardzo, bardzo pomysłowe. Gratuluję, zły czarownik, super pomysł. Okej. Dobra, kolejny przedmiot, Cerber sto osiem, breloczek. Trzymamy go w pasku. Gdy mob, którego głowę użyliśmy do craftingu, zbliży się na dwadzieścia kratek, brelok zacznie migotać. Można używać różne głowy. A to byłoby fajne, gdyby creeper z zaskoczenia do nas się skradał, a tu brelok nam sobie miga. Okej. Dobra, Hantal Brudnopis. Z tej kartki możemy wyrwać, tej, z tej książki możemy wyrwać kartki. Kiedy tylko chcę. Brudnopis posiada trzydzieści dwie kartki, czyli oznacza to trzydzieści dwa użycia. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy, aby wyrwać jedną kartkę. Bardzo kreatywnie, jednak zastanawiałem się, czy to rzeczywiście by się w Minecrafcie przyjęło. Dobra, Jakub Boss Buk, Bukłak. W bukłaku można przenosić wodę i mleko. Po wypiciu wody zostaje nam dodane dwa punkty głodu oraz zostaje zdjęty efekt slowness, natomiast mleka trzy punkty głodu i zdjęty efekt trucizny. Gratuluję teksturki, naprawdę świetna. Słuchajcie, dobrze, dziękuję wam za kolejny odcinek Minecraft Crafting Ideas i już jutro lecimy z kolejnym. Dobra, słuchajcie, w takim razie... Mm, no nic, to chyba tak naprawdę wszystko. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!